Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy wszystkimi top masterami z FIFA 365 2024. Moi kochani, 8 kart. Mamy tutaj Alissona z Liverpoolu, następnie Pedri Barcelona, Haaland Manchester City, Vinicius Real, Mbappé Paris Saint-Germain, Upamecano Bayern, Lautaro Martinez Inter i z Milanu Rafael Leao. Przygotowałem 10 saszetek. Wszystko liczymy za jeden punkcik. No i zobaczymy, który top master zwycięży w tym pojedynku. Same topowe kluby, jak widzicie. I zaczynamy. Pierwsza saszetka, mamy Marsylię. Następnie Paris Saint-Germain, więc jest pierwszy punkcik dla Mbappé. Neymar na bazówce. Dalej Marsylia. Z Bayernu mamy Double Trouble. Gnabry i Sané. Następnie Atletico i z Milanu Kalulu. Więc trzy zespoły mają już po jednym punkcie. Następnie mamy Eintracht Frankfurt, Manchester United, Giant Casemiro. Mamy Bayern, Homegrown Musiala. Drugi punkt. Arsenal, fans favorite White. Z Milanu mamy De Ketelaere i Barcelona Frenkie de Jong. Na prowadzeniu Bayern i Milan. Następnie mamy Newcastle. Z Juventusu Time Machine Leonardo Bonucci. Logo Interu. Następnie z Manchesteru City fans favorite Kevin De Bruyne. Palmeiras i Paris Saint-Germain Milan Skriniar. Atletico. Pięknie Milan. Magician Rafael Leao we własnej osobie. No i w tym momencie to właśnie Leao na prowadzeniu. Dalej, ponownie fans favorite De Bruyne, Manchester City. Bazóweczka z Lazio, jeszcze raz Lazio i Palmeiras. Piąta saszetka, więc jesteśmy w połowie w tym momencie.
I mamy Ajax, Liverpool, Titan, Virgil van Dijk. Czyli już tylko Vinicius bez punktu. Ponownie Liverpool, mamy kapitana Hendersona. No i wspomniany Real również wpada, jest Tchouaméni, więc wszyscy już co najmniej mają jeden punkt. Arsenal i River Plate. A więc do przerwy prowadzi tutaj Rafael Leao z Milanu, bo ma 3 karty. I rozpoczynamy drugą część. Kolejne 5 saszetek. De Ligt z Bayernu. Również trzeci punkt. Następnie Ajax. Manchester City, Rising Star Rico Lewis. Też trzeci punkt. Titan Botman z Newcastle. Liverpool, Henderson. Popatrzcie, jak się obudzili. Też 3 punkty. No a na prowadzenie wychodzi Manchester City i Erling Haaland. Wpada Julian Alvarez. Czwarty punkt. 4 saszetki jeszcze zostały, więc wszystko jeszcze jest możliwe. Benfica, Juventus, Arsenal, Nketiah Homegrown, z Bayernu fans favorite Kimmich i też ex aequo z Manchesterem City na prowadzeniu. Inter, Davide Frattesi i Juventus Milik. Mamy Ajax, Inter, Dominator Thuram. Dalej Homegrown Range z Ajaxu, Arsenal, jeszcze raz Arsenal i Inter, Jan Bisseck. No i teraz Inter, Bayern i Manchester City na prowadzeniu po 4 punkty. Wow, patrzcie, co się dzieje. Inter wychodzi na prowadzenie, piąty punkt, Robin Gosens. Ale Haaland goni Lautaro Martineza. Time Machine Walker, też piąty punkt. Następnie Titan Romagnoli z Lazio. River Plate, fans favorite. Jest Milan, czwarta karta. Junior Messias i Newcastle. Zostaje ostatnia saszetka. Mamy Ajax. Ponownie Ajax, logo. Jest Milan. Mamy Rafaela Leao. Super. W własnej osobie. Czyli na prowadzeniu razem z Interem i z Manchesterem City. Następnie Newcastle. Jest Barcelona. Mamy Alejandro Balde.
I ostatnia karta zadecydowała o zwycięstwie Erlinga Haalanda, bo wpada Jack Grealish na bazówce i Erling Haaland ma w sumie 6 punktów. Na drugim miejscu ex aequo top mastery z Mediolanu, czyli Lautaro Martinez z Interu oraz Rafael Leao z Milanu po 5 punktów. No a później top master Upamecano z 4 punktami. Także zwycięża Erling Haaland. To by było na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że filmik się podobał i jeżeli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!